Witam serdecznie. W dniu dzisiejszym z miejscowości Charzyno, niedaleko Kołobrzeg, niedaleko morze. Za moimi plecami budynek, w którym to dwa lata temu zainstalowaliśmy pompę ciepła Sas Vesta i ją uruchomiliśmy. Budynek na granicy dwustu metrów kwadratowych powierzchni grzewczej. W całym budynku ogrzewanie podłogowe sterowane strefowo. We własnym zakresie inwestor również zainstalował system rekuperacji. Dzień dobry, witamy serdecznie. Posiadacz, szczęśliwy posiadacz chyba pompy ciepła Sas Vesta.
Szczęśliwy.
Mateusz, mamy dwa lata za sobą. Powiedz mi, jak wygląda e, użytkowanie pompy ciepła Sas Vesta na przestrzeni tych dwóch lat?
Nie wiem, bo ja nie, nie ruszam, nie dotykam, działa. Ciepło, ciepła woda, tyle.
Mateusz, ty wiesz o tym doskonale, e, jako młody człowiek, który czyta fora, że ludzie mają problemy z krzywą grzewczą. Jak wygląda u Ciebie krzywa grzewcza?
Nie ma krzywej grzewczej, sterowanie strefowe, w każdym pokoju dowolna temperatura i, i tyle.
Jak wygląda zużycie kilowatogodzin prądu przez pompę ciepła Sas Vesta do grzania tego domu?
W tej chwili gdzieś to jest dwa lata i trzy miesiące, jest zużyte niecałe jedenaście tysięcy kilowatogodzin. Pierwszy sezon grzewczy cały, tu nie było w ogóle żadnej elewacji, nie było wełny, nie było nic, wiało, tragedia. Było większe zużycie, a teraz wychodzi średnio trzy tysiące sześćset, trzy tysiące siedemset rocznie kilowatogodzin.
Czyli trzy tysiące sześćset, trzy tysiące osiemset na cele grzewcze.
Tak.
Mateusz, jest bardzo duże poruszenie wśród internautów odnośnie zużycia prądu przez pompy ciepła na cele ciepłej wody użytkowej. Ile faktycznie dziennie, ile faktycznie miesięcznie zużywa pompa ciepła do stworzenia ciepłej wody użytkowej e, dla Twoich domowników, dla Twojego domu?
To też zależy od użycia. Dwie osoby akurat tutaj, jeżeli raz dziennie grzeje się, no to jest w zasadzie trzy cztery kilowatogodziny dziennie.
Czyli około sto dwadzieścia kilowatów na miesiąc.
Miesiąc.
Zbiornik mamy trzysta litrów, czterysta litrów, jeżeli chodzi o, o ciepłą wodę użytkową.
czterysta.
Ok. Mateusz, komplikacje i problemy na przestrzeni dwóch lat. Kontakt z firmą instalacyjną, czyli ze mną, z firmą Karluk-Hydro, jak również kontakt z firmą S A S. Jak to wygląda?
Z firmą instalacyjną kontakt bezproblemowy, telefon dwadzieścia cztery na dobę czynny, śmiało możecie dzwonić.
A to miłe.
A z firmą S A S, tu zadziwiające, bo kiedyś mi wywaliło tam ze cztery alarmy, to było związane z wiatrem, który wiał jej w, jakby w wymiennik. I napisałem godzina szósta pięć rano, jak wstałem, bo zobaczyłem alarmy, napisałem maila do Roberta z S A S-a, pozdrawiam. Godzina szósta chyba osiem już miałem odpowiedź, nie wiem, tam mail na jakieś, nie wiem, z czterysta słów i wszystko wyjaśnione, więc bez problemu.
Pamiętam, jak przyjechałeś do mnie ze swoją żoną, e, e, prowadziliśmy pierwszą rozmowę dotyczącą budowy, budowy domu, kotła peletowego firmy S A S.
Biokompaktu.
Oczywiście miał być to biokompakt. Pamiętam, jak żeśmy przenosili te drzwi już na etapie budowy domu, one były gdzieś tam lekko, lekko w lewą stronę od nas.
Co sobie daj, no?
Powiedz mi, dlaczego padł wybór na pompę ciepła Sas Vesta?
Hmm. Ciężkie pytanie, dlaczego? Ponieważ my nie mamy czasu na obsługę jakąkolwiek, niczego. Jesteśmy w pracy do późna, później jakieś różne inne obowiązki, więc tutaj mamy ten komfort, że po prostu sobie kliknęliśmy raz temperaturę i nas więcej nic nie obchodzi. Dlaczego akurat ta pompa? No bo troszeczkę też poczytaliśmy sobie w internecie o gazach, F-gazach i tam R trzydzieści dwa i takich różnych, które mają prawdopodobnie zostać wycofane. Tu mamy R dwieście dziewięćdziesiąt, naturalny czynnik, więc jakoś tak bezpieczniej, pewniej w razie późniejszych serwisów, bo wiadomo, że nie kupiliśmy tego na tego urządzenia na dwa lata, tylko miejmy nadzieję na trzydzieści. Zobaczymy.
Dwa lata temu, jak dokonywaliście z żoną wyboru pompy ciepła S A S Vesta, to również na rynku były inne pompy w innych cenach. Jak faktycznie wyglądała cena zakupu z całą instalacją pompy ciepła S A S Vesta na tle innych produktów?
Cena była dosyć wysoka w porównaniu do tych topowych jakby marek znanych, ale no przeważyło to, że tutaj mamy serwis. Mieliśmy zapewnienie tego, że będziemy mieli serwis, co się stało, rzeczywiście tak było i tak jest dalej. Dostępny dwadzieścia cztery godziny na dobę praktycznie można powiedzieć, cośkolwiek tylko by się zadziało, możemy dzwonić, możemy, możemy się kontaktować. No i przede wszystkim, tak jak mówiłem, wspominałem wcześniej o tych gazach. No tu się baliśmy, że po prostu jeżeli nam się cośkolwiek z tą pompą stanie i wejdzie jakiś przepis unijny, który nam zabroni dobijania tych gazów, które będą wycofane, to będziemy i tak zmuszeni kupić co innego, więc, więc padł wybór na to.
Na to wielkie urządzenie.
Wiem.
Mateusz, gdybyś miał dzisiaj e, budować drugi dom, instalować kolejną pompę ciepła, wybór byłby
Ten sam.
bez zmian.
Bez zmian.
W takim bądź razie ja się żegnam z tego miejsca i lecimy dalej.
Pozdrawiam.